Otwarliśmy wystawę Józef Szajna w osiemdziesiątą rocznicę wyzwolenia, którą można oglądać w Domu Ciszy w M D S M do piętnastego marca. To wyjątkowa możliwość pokazania mieszkańcom Oświęcimia sztuki wybitnej, sztuki wybitnego artysty, tak mocno związanego z Auschwitz, z Oświęcimiem w różnych projektach, ale przede wszystkim tak bardzo, tak głęboko poruszającego. Ta wystawa to efekt rocznej już współpracy z Muzeum Śląskim w Katowicach. Jest dziełem autorskim pani kustosz Jolanty Niedoby.
Praca Reminiscencje, która powstała na zamówienie Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie od niedawna, jest własnością Miejsca Pamięci obozu Buchenwald. Ale Szajna pracował w ten sposób, że wielokrotnie multiplikował swoje prace i kolejna wersja jest w posiadaniu Muzeum Śląskiego i została ona zaprezentowana właśnie na tej wystawie jako główny element aranżacji.
Sposób przygotowania ekspozycji, zaaranżowania jej jest tak kontemplacyjny, a z drugiej strony tak wzruszający. Dobrane obiekty dopełniają się zarówno od tej strony takiej formy, gdzie rzeczywiście widzimy różne możliwości realizacyjne Szajny, ale też treści, które one przekazują. I to jest rzeczywiście bardzo, bardzo poruszająca wystawa.
Tym, co porusza osoby chcące zetknąć się z obrazem tego, co niesie z sobą zagłada, katastrofa i trafią na sztukę Józefa Szajny, to wrażliwość tych osób musi gdzieś pójść w stronę tego, co było znakiem tego przekazu, czyli sylweta. Bardzo skondensowany obraz, obrys konturu sylwety człowieka ze strzelnicy. Człowiek był celem tych, którzy chcieli zadać ludziom ból. Na wystawie Państwo stanęli nad otwartym grobem, nad otwartą mogiłą, nad katastrofą milionów ludzi. Tam są nie tylko obozowe fotografie, tam są także sylwety kobiet, matek, żon, dziewcząt w chustach, konturach zamazanych, rozmytych, co sugeruje anonimowość tych ofiar. Proszę skojarzyć sztukę Józefa Szajny z takim właśnie wołaniem.
Myślę, że sam Szajna podpisałby się pod taką aranżacją tej wystawy.
Pamięć jest rzeczą ludzką. Jedni nie mogą zapomnieć, drudzy nie chcą pamiętać.
Józef Szajna urodził się w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Rzeszowie, a zmarł w czerwcu dwa tysiące ósmego w Warszawie. Jeden z najwybitniejszych artystów świata teatru i sztuki. Malarz, scenograf, reżyser, teoretyk teatru, twórca autorskich, nowatorskich przedstawień, więzień obozów K L Auschwitz i Buchenwaldu. Doświadczenia z Szajny z okresu drugiej wojny światowej, w tym wieloletni pobyt w obozach koncentracyjnych, ukształtowały jego język plastyczny. Alfabet tego języka ulepiony, ulepiony był z resztek. Resztek po okaleczonym człowieczeństwie.